No, podjęliśmy takie działania w roku bieżącym, żeby odtworzyć park, który swego czasu funkcjonował w tym miejscu. Nie mając środków w budżecie na to zadanie, własnym sposobem gospodarczym przystąpiliśmy do wielu prac, które były do wykonania właśnie w tym miejscu. Ustawiliśmy kilka ławek. Mamy jeszcze tutaj w zanadrzu taką inwestycję do wykonania, a mianowicie oświetlenie lampami parkowymi. Jest to miejsce, gdzie w chwili obecnej mogą mieszkańcy wyjść, usiąść, odpocząć i oczywiście e, przeanalizować to, co mają do zrobienia w dniu dzisiejszym i w, w perspektywie kolejnych, kolejnych dni. Ale już mówiąc całkiem poważnie, było to miejsce zaniedbane, zdewastowane. W chwili obecnej naprawdę z przyjemnością można tutaj wypocząć, no i, i, i cieszyć się z tego, że w spokojnym miejscu można posiedzieć i porozmawiać.